W czwartek, 1 sierpnia, w wieku 54 lat, zmarł Krzysztof Banaszyk, polski aktor teatralny, filmowy, telewizyjny i dubbingowy. W 1993 roku Krzysztof Banaszyk został absolwentem Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. W 1995 roku aktor związał się z Teatrem Polskim w Poznaniu, a w późniejszym czasie również z Łódzkim Teatrem Nowym. Krzysztof Banaszyk wystąpił w wielu popularnych filmach i serialach, między innymi w Prawie Agaty, Samym Życiu, Hotelu 52, Pułkowniku Kwiatkowskim, Sezonie na Leszcza, Klanie, czy Na dobre i na złe. Wybitny polski aktor teatralny, filmowy i dubbingowy, reżyser, pedagog i profesor sztuk teatralnych Jerzy Oskar Stuhr zmarł 9 lipca w wieku 77 lat. Był absolwentem Wydziału Filologii Polskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego i Wydziału Aktorskiego Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie. Jerzy Stuhr najbardziej znany był publiczności z ról w filmach Amator, Wodzirej, Seksmisja, Kingsajz, Pogoda na jutro, Killer czy Obywatel Piszczyk. Polski aktor charakterystyczny Feliks Szajnert zmarł 6 lipca 2024 roku w Krakowie w wieku 79 lat. Aktor występował w Teatrze Powszechnym w Łodzi, w Teatrze imienia Wojciecha Bogusławskiego w Kaliszu, Dolnośląskim w Jeleniej Górze, imienia Stefana Jaracza w Olsztynie, Dramatycznym w Szczecinie, Ludowym w Krakowie i Teatrze imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Feliks Szajnert zagrał w filmach i serialach, takich jak Pierścień i Róża, Johnny, Kryminalni, Banda, Miasto Skarbów, Szansa oraz Świat według Kiepskich. We wtorek, 16 lipca, w wieku 82 lat, zmarła Ewa Ciepiela, polska aktorka filmowa i teatralna. Na początku swojej kariery występowała głównie na deskach teatru. Niedługo później otrzymała jednak rolę księżniczki Eweliny w serialu Janosik. W ciągu trwającej niemal 60 lat kariery zagrała w takich filmach i serialach jak Zaklęte rewiry, Znaki na drodze, Jowita, Tulipan, Trzecia część nocy, Szklany dom, czy Karol, człowiek, który został papieżem.
Polska aktorka teatralna i filmowa Małgorzata Komornicka zmarła 14 lipca w wieku 85 lat. Była absolwentką Wydziału Aktorskiego Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie. Grała w lubianych serialach telewizyjnych, takich jak Na Wspólnej, Rancho, Samo Życie, Ojciec Mateusz czy M jak Miłość. Wystąpiła też m.in. w filmach Chłopaki nie płaczą, Winci czy Młode Wilki. Polski aktor Iwo Pawłowski zmarł w czwartek, 18 lipca 2024 roku w wieku 51 lat. Ze względu na swój niski wzrost był angażowany do charakterystycznych ról. Widzowie mogli go oglądać w filmach i serialach telewizyjnych, takich jak Świat według Kiepskich, Idealny facet dla mojej dziewczyny czy Wiedźmin. W dniu 25 lipca zmarła Romana Szyszko-Budycka, polska aktorka i piosenkarka estradowa. Od 1955 do 1965 roku była aktorką Teatru Objazdowego, Państwowego Przedsiębiorstwa Imprez Estradowych w Warszawie. Związana była również z warszawskimi kabaretami.